Bójcie się Boga i oddajcie Mu chwałę!
Apokalipsa dzień po dniu. Błogosławieństwo Apokalipsy. Błogosławiony, który odczytuje, i ci, którzy słuchają słów proroctwa, a strzegą tego, co w nim napisane, bo chwila jest bliska. Apokalipsa, rozdział 1, wiersz 3. Za pieniądze nie da się kupić szczęścia, ale naukowcy dowiedzieli się, którzy ludzie są niezmiennie szczęśliwi. Jedną z takich grup są ci, którzy praktykują swoją wiarę. Nie jest to zaskoczeniem dla badaczy Biblii, ponieważ mówi o tym nasz dzisiejszy werset przewodni. Greckie słowo oznaczające błogosławiony to makarios, dokładnie to samo, którego Chrystus użył w swoim kazaniu na górze. Oznacza ono szczęśliwy. W Księdze Apokalipsy znajduje się 7 takich błogosławieństw. Zobacz, Apokalipsa, rozdział 1, wiersz 3, rozdział 14, wiersz 13, rozdział 16, wiersz 15, rozdział 19, wiersz 9, rozdział 20, wiersz 6, rozdział 22 i w nim wiersze 7 i 14. Zauważmy, że ci, którzy zostali obdarzeni błogosławieństwami, są nie tylko słuchaczami, muszą być także strażnikami. Co to znaczy strzec Słowa Bożego? Oznacza to być Mu posłusznym. Wypisz je w swoim sercu. Hebrajczyków 8:10. Cenniejsze niż złoto, niż złoto najczystsze. Psalm 19:11. Tak, szczęśliwi ludzie praktykują swoją wiarę. Kiedy słuchają mego głosu i idą za mną. Jan 10:27. Jakub napisał, a bądźcie wykonawcami słowa, a nie tylko słuchaczami, oszukującymi samych siebie. Jakub 1:22. Dzisiejszy werset wskazuje również na intencję tej księgi. Apokalipsa miała być czytana przez innych, przede wszystkim przez wyznawców 7 zborów. Apokalipsa 1:4, które Jan wymienia później w rozdziałach 2 i 3. We wczesnym kościele chrześcijańskim zwyczajem było, że jedna osoba czytała taką korespondencję na głos całemu zborowi. W ten sposób był jeden czytający i wielu słuchających. Nie popełnijmy jednak błędu. Proroctwa Apokalipsy są skierowane do nas wszystkich, począwszy od wierzących w pierwszym wieku aż do dzisiaj.
Jeśli przeczytasz ostatni rozdział Apokalipsy, znajdziesz podobieństwa do pierwszego rozdziału tej księgi. Na przykład porównaj Apokalipsę 1:1 z 22:6, a także z wersetem z rozdziału 22, wiersze 7 i 10. Niczym dwa zakończenia książki, te rozdziały, Alfa i Omega, podkreślają pilną potrzebę zrozumienia i uwierzenia w prorocze przesłania. Są one rzeczywiście, podobnie jak ich duchowy autor, wiarygodne i prawdziwe. Wiersz 6. Ujawnione w nich przyszłe wydarzenia naprawdę wkrótce nastąpią, ponieważ Chrystus niebawem przyjdzie. Wiersz 7. A my jesteśmy wezwani, aby nie pieczętować słów. Wiersz 10, ale przekazywać je całemu światu. Pomódl się ze mną. Drogi Jezu, nie pozwól mi zapomnieć o Twoich proroczych słowach, ani o moim zadaniu w tym tak ważnym czasie. Obym podążał za Tobą drogą prawdziwego szczęścia. Do dalszego studiowania. Ewangelia Mateusza, rozdział 7, wiersz 24. Ewangelia Łukasza, rozdział 11, wiersz 28 i List do Rzymian, rozdział 13, wiersz 11.
Radio Christian Culture, twój chrześcijański głos.
Muzyka, która podnosi. Słowo, które zmienia. Treści, które inspirują. Bez reklam, bez kompromisów, w mocy słowa. Jesteśmy Twoim radiem chrześcijańskim. Zawsze blisko serca, zawsze z przesłaniem. Chcesz być na bieżąco? Nie przegapić nowości? Wystarczy jedno kliknięcie. Subskrybuj Polskie Radio Christian Culture już teraz. Wejdź na nasze kanały YouTube. A jeśli chcesz otrzymywać codzienną porcję duchowej inspiracji, wyślij SMS o treści radio na numer 697 473 741. Polskie Radio Christian Culture. Dla Ciebie, dla Jezusa, na każdy dzień.